Cześć! Chcę Ci dzisiaj pokazać, jak zrobić steki siekane. Najważniejsza rzecz to 100% wołowina. Taką, jaką mam tutaj. Uformowane steki ze 100% wołowiny. Rozkładamy ją na desce. Potrzebujemy 5-6 minut, aby się rozmroziła. W tym czasie przyszykujemy składniki. Mam dobrą patelnię teflonową, która jest mocno rozgrzana. Po czym sprawdzić, czy patelnia jest rozgrzana? Bierzemy odrobinę wody. Jeżeli nałożymy na patelnię i ona syczy i od razu paruje, to znaczy, że jest dobrze rozgrzana patelnia. Kładziemy nasze steki i będziemy je teraz smażyć. Nie martwcie się tym, że wasz stek z jednej strony, przez to, że będzie przez 2 minuty nieprzewracany, może się przypalić. Nie ma takiej opcji. Z faktu tego, że mięso ma zawartość tłuszczu, w tym wypadku 15%, który się wysmaża w trakcie smażenia, co powoduje, że nasz stek jest chroniony przed tym, żeby się przypalił. Tak jak widzicie, częściowo już nasz stek zaczyna po bokach wypuszczać to osocze, o którym mówiłem. Została nam jeszcze mniej więcej około minuta. Po minucie to osocze pojawi się na całym steku i wtedy go przerzucimy na drugą stronę. Jeżeli stek by był bardzo zmrożony i będziecie kłaść mrożony stek na patelnię, naprawdę wyznacznikiem jego zrobienia jest właśnie to osocze, które się zbierze tu na górze. Więc czekajcie cierpliwie do momentu, kiedy ono się zbierze na górze naszego steka siekanego. Słuchajcie, zobaczcie, nasze mięso się spociło. To co powiedziałem, te paski, które mają oznaczać ogólnie samo siekanie, pomiędzy pojawiło się osocze. Ono również wypłynęło odrobinę po boku. To jest białko tak naprawdę oraz to, co trzyma przede wszystkim samo siekane mięso. To nie są jajka, to nie jest mąka, jak w przypadku polskich kotletów mielonych. To, co trzyma nasze mięso w jednym kawałku, to jest kolagen. Znajduje się w przednich części tuszy wołowych. Zobaczcie, jak fajnie to, co wypływa, otacza to mięso. Tak naprawdę to, co powiedziałem, teraz to mięso wypuściło to osocze na górę, co daje mu smak, intensywność oraz soczystość. Przerzucamy go na drugą stronę. Idealne. Pamiętajcie, patelnia musi naprawdę być na najwyższych obrotach. Jeżeli robicie to na grillu, macie o tyle ułatwione, że tam jest temperatura co najmniej 260-280 stopni. Jeżeli chodzi o patelnię w domu, kładziecie dopiero mięso wtedy, kiedy patelnia zaczyna się dymić. Słuchajcie, jeżeli nie jesteście pewni co do swojego mięsa, kiedy je wysmażacie, dotknijcie je palcem. Zresztą zobaczcie, cały czas wypływa ta część, to co powiedziałem osocze. Jeżeli dotkniesz palcem i mięso wraca powoli, to znaczy, że samo w środku jeszcze potrzebuje odrobinę czasu. Natomiast jeżeli jest sprężyste i wraca bardzo szybko, zobaczcie, nawet jak naciskam, to osocze już wypływa. W tym momencie możemy uznać, że to mięso jest właśnie wypieczone na średnio. Zresztą Wam to za moment udowodnię. Weźmiemy jednego steka i przekroimy go na desce. Dobra.
Słuchajcie, jest nasz stek. Zanim go przekroję, oczywiście muszę go dopiero teraz posolić i popieprzyć. Odrobina soli, świeżo mielona sól morska, polecam, z młynka. Tak samo jeżeli chodzi o pieprz. Najlepszy pieprz to jest pieprz świeżo mielony. No i oczywiście przekroję nasze mięso, zobaczcie. Jest soczyste. To, co tutaj widzicie, to jest osocze. I tak powinien być usmażony stek. Wcale nie mówimy o tym, jeżeli mięso jest różowe w środku, to nie oznacza to, że ono jest surowe. To jest osocze. Natomiast zobaczcie, że ono jest dokładnie zamknięte i cały czas z niego wypływa sok. To jest tak naprawdę zrobione.